Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak grać w grę Wymień 5 gra karciana. W pudełku znajdziecie 109 kart Wymień 5, w sumie 545 zadań. Jaki jest cel gry? Wygrywa gracz, który jako pierwszy zdobędzie 5 kart. Umieść talię zakrytych kart na środku stołu lub na podłodze w zasięgu wszystkich graczy. Grę rozpoczyna najmłodszy gracz. Osoba po prawej stronie najmłodszego gracza jest pierwszym odczytującym i bierze kartę z góry stosu. Gracz podaje na głos liczbę od 1 do 5, a odczytający podaje kategorię oznaczoną wybranym numerem. Gracz ma 30 sekund, należy mierzyć czas na zegarku lub smartfonie, aby udzielić 5 odpowiedzi pasujących do tej kategorii. Jeśli mu się to uda, zdobywa tę kartę. W razie niepowodzenia karta trafia na spód talii. Po każdej rundzie role gracza i odczytującego przechodzą na kolejne osoby po prawej. Uwaga, aby przeprowadzić rozgrywkę drużynową, należy podzielić graczy na dwa zespoły. Zasady są takie same jak w grze pojedynczej. Zaczyna drużyna z najmłodszym graczem w składzie. Pierwszy gracz, który zdobędzie 5 kart Wymień 5, wygrywa. Pamiętajcie, że gra karciana Wymień 5 może być dołączona do oryginalnej gry planszowej Wymień 5 w celu urozmaicenia rozgrywki. Wesołej zabawy życzy Goliat, producent gry Wymień 5 gra karciana.